Blask opowie ci. Tiffany.
Nie.
Teresa.
Nie, ja...
Nie, czekaj. Tracy. Tina. Trixie. Tania. Tricia. Tabita.
Tamira.
Cóż to za absurdalne imię? Pokaż mi się. Niech no ci się przyjrzę z bliska. O!
Co?
Jesteś wybrana, wiesz? Widzę twoje oko.
Och, świetnie, znowu chore spojówki. W basenie jest pełno zarazków.
Nie, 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 nie. Masz oko jasnowidza. W każdym pokoleniu ktoś nowy, obdarzony mocą odkrywania tajemnic, przybywa do nas.
Serio? Jestem medium? A, zawsze przeczuwałam, że potrafię.
W pełni księżyca poczujesz całą wielkość swojej mocy.
Pełnia będzie za chwilę.
Już się zaczyna, ale muszę cię ostrzec. Moc może być błogosławieństwem lub przekleństwem. Jeśli będzie zbyt wielka, musisz zamknąć oko na zawsze. Hmm?
Bardzo pani dziękuję.
Mm. I jeszcze jedno. Chroń swoje oko. Jak wybierzesz się na basen, włóż okularki.
Tak.
Medium.
Zimno? Tak. Weź kurtkę.
Dzięki.
A więc jak masz na imię?
Alex, co ty wyprawiasz?
Zimno jej.
Tak? Mnie też.
<laughs> U ciebie to całkiem normalne, nie wiesz? <laughs> Auć!
Brawo, brawo!
O, tak, pięknie.
Świetna!
Ole!
Ten taniec był dla ciebie. Nazywam się Lola.
Jestem Max. Bardzo ładnie tańczyłaś.
Ładnie się uśmiechasz, Max.
<laughs>
Lola. Vamono.
Wróżka Blasko twierdzi, że jestem medium.
A nie powiedziała świrem?
Powiedziała, że w czasie pełni księżyca poznam ogrom swojej mocy. Już prawie pełnia.
Mm.
Za chwilę zacznie się.
O.
Przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź! Przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź!
Przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź duchu, przyjdź!
W porządku.
Mm.
Widzisz już coś?
Oprócz ciemności.
O, Kas, facet metr dziewięćdziesiąt z kurczakiem powali cię z nóg.
Co?
Dla Ashley przepowiem coś naprawdę strasznego.
Uuu, może będzie mnie gonił napalony armadillo.
Nie, coś o czym nie wiesz, że jest cenne, zgubisz.
A, to nic strasznego. Pójdę na zakupy.
Dla ciebie, Denise, widzę.
Nie, nie trudź się, nie wierzę w żadne gusła. Nauka wykazała, że zdolności paranormalne to kwestia wyobraźni, przypadkowo zgranej z rachunkiem prawdopodobieństwa.
Wiesz co, Denise? Nie jesteś tak mądra, jak sądzisz.
No dobra, urzędowo straciłaś swoją moc.
Uuu.
<laughs> Mm. Pachnie mi tu normalność. <laughs> Pozostaje nam co? Pójść do kawiarni. Chodźcie, chodź duchu, chodź duchu.
Chodź, duchu, chodź, duchu, chodź.
Cześć, Kas. Byliśmy umówieni.
Oszalejesz, kupiłam nową kreację.
Mm, przykro mi. Mm, muszę odwołać. Wypadło mi coś.
Co? Ale...
Kas, facet metr dziewięćdziesiąt z kurczakiem powali cię z nóg.
Harley, czekaj! Ile masz wzrostu?
Metr dziewięćdziesiąt.
Tamira maczała w tym palce?
E, skoro tak ci łatwiej, możesz w to wierzyć.
To niemożliwe.
Mhm.
<laughs> Jak się masz?
Świetnie. Jesteśmy w Barcelonie, najbardziej romantycznym mieście w Europie. Piękny spacer nocą. O, czekaj. A, proszę. Możesz iść z najpiękniejszą dziewczyną w Hiszpanii.
<laughs> Powiem ci, jak poszło.
Co mówisz?
Mam randkę z Bridget.
Bridget?
Tak, dziewczyną z obozu cyganów. <laughs>
A, a może się przejdziemy, jak wrócisz z spaceru?
Wiesz, jak wtedy tańczyłaś, naprawdę mnie wzięło. Byłaś niesamowita.
Dziękuję. Flamenco to moje życie. W ten sposób wyrażam swoje uczucia.
<laughs> To tak jak ja grając na gitarze.
Wiesz, w tradycji cygańskiej gitara i taniec zawsze są razem. Muszę wracać do pracy, ja sprzedaję na plaży upominki turystom.
Pójdę z tobą.
O nie, to moi bracia, musisz iść.
Lola!
Lola, wracaj do obozu. Zostaw mnie, Manolo, idę na plażę.
Déjame, Manolo, porque me voy a la playa.
To idź.
Nie chcemy mieć nic wspólnego z obcymi, comprende? Zostaw naszą siostrę.
Jutro, Jimbo, idziemy na corridę!
Jasne!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Mam cię!
O, chłopaki! Chłopaki, nie możecie iść na korridę. Miałam wizję, że będziecie walczyć o życie!
Trwoga! Strach!
Nie!
Ole!
Hej!
Moi bracia są blisko, musisz być ostrożny, troszczą się o mnie.
Chciałem kupić upominek. To wolny kraj. <laughs> Ładny. Wezmę kilka takich. <laughs>
Lola! Ostrzegaliśmy cię, żebyś się trzymał z daleka.
Co ci się stało?
Bracia Loli. Ach. Ach. Dzięki.
Daj sobie z nią spokój.
Ach. Chciałbym móc. <laughs>
Dziękuję.
Uważaj, przepuść mnie!
O, weź numerek, to wróżka cię przyjmie.
Ty i twoje medium, wynoście się stąd!
O, jej, co się stało?
Alex zostawił mnie dla innej.
Tak, i co z tego? Przecież nie jesteście parą.
Pewnie, tylko przyjaciółmi. No, może czymś więcej, ale boję się, że już nie.
Mm, kolejny punkt dla wróżki Tamiry!
O czym ty mówisz?
O przepowiedni. Utracisz coś bardzo cennego dla siebie. To Alex!
W życiu nie słyszałam większej bzdury. Miałaś rację, straciłam Aleksa, choć nie wiedziałam, że go chcę. Zajrzyj w szklaną kulę, polewituj albo co i powiedz, jak go odzyskać.
Weźmiesz przyszłość w swoje ręce.
Co to znaczy? Nie rozumiem.
Jestem medium, a nie encyklopedią.
Muszę wiedzieć!
Przestań! Mam tego dosyć! Wszyscy oczekują ode mnie odpowiedzi na pytania. Sean, Jimmy, Cassidy, a ja jestem tylko jedna!
Chyba nie buchniesz płomieniem. <laughs> Pogadamy później.
Estamos corriendo las Sanfermines.
Estamos corriendo.
Walczymy z bykami.
Escucho el ruidos los cascos de los toros.
Escucho el ruido.
Wsłuchaj się w ich tentent. Są takie szybkie.
Chyba, chyba zakochałem się w tej taśmy.
Nie dotykaj.
Necesitos una ambulancia.
Potrzebuję pomocy lekarza.
Lola? Co tu robisz?
Manolo wyrzucił mnie z rodziny. Mówi, że go zhańbiłam. Nie mam dokąd pójść.
Niczego nie zrobiliśmy.
Ach, powiedziałam mu. Nie uwierzył mi. W ich oczach straciłam coś bardzo cennego. Więc mnie wygnali.
Co?
O, nie powinnam przychodzić, nie rozumiesz?
Nie, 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 nie. Wszystko rozumiem. Jakoś sobie z tym poradzimy, dobrze? Już dobrze.
Alex! Alex, miałam dzisiaj potworny sen o Maxie. On i dziewczyna są w niebezpieczeństwie.
Uspokój się, Max jest tam.
Przecież mówiłam, coś mu się stało, nie ma go!
E, tylko spokojnie, pewnie wyszedł z Lolą. Pójdę go poszukać.
Już nie wytrzymuję. Wróżka mówiła, że dar może być przekleństwem. Nie mogę odpowiadać za wszystkich. Jak pomóc Maxowi, nie wiem. Jak ocalić Jimmy'ego i Seana? Alex, czekaj!
Tak?
Jimmy'ego i Seana weź ze sobą.
Co? Tych półgłówków? Wszystko popsują.
Jeżeli ich nie weźmiesz, to... Znaczy... O! A widzę to! Jimmy i Sean pomagają ci, dają ci coś potrzebnego.
Lepiej, żebyś miała rację, wróżko.
Oh, czy muszę być medium przez całą dobę na okrągło?
Potrzebny lekarz.
Por favor, este
Wezwijcie ambulans do biednego byka.
Alex, Alex, hej, może poćwiczyłbyś z nami, co?
Nie, i wy też skończyliście. Potrzebuję was.
To nie, nie, będziesz musiał poczekać. Jimmy i ja wybieramy się na corridę.
Zostawcie byki, musimy ratować Maxa, bo oberwie od bandy cyganów.
A my mamy ci pomóc?
Oczywiście, coś taki zdziwiony. Spojrzymy śmierci w oczy i zaśmiejemy jej się prosto w twarz.
<laughs> My? Kiedy?
Ale po co Aleksowi nasza pomoc? O.
Bo Tamira was prosi, jasne? Szybciej.
To był zły pomysł, żeby tu przyjść.
Nie martw się. Manolo! Przyprowadziłem ci siostrę.
Nie mamy już siostry. Idźcie stąd.
Nie, póki mnie nie wysłuchasz. Nic nie zaszło między mną a Lolą.
Manolo, on mówi prawdę.
Manolo, que va de vera.
Dobra, chłopaki, siedźcie tutaj, aż dam wam znak.
Jaki to znak?
O, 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 może Gulgotindora? Nie, nie, lepszy będzie rechot żaby.
A, tak.
I tak. Uuu, ta, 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 ta.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, patrz.
Uuu, ta, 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 ta.
Tak, dobrze.
Dobra, zawołam was jak dwugłowy kogut.
Świetnie, dwugłowy kogut.
Świetnie. Mhm.
Kogut nie ma dwóch głów.
Oj, czekaj, czekaj!
Czekaj!
Daję ci rzecz najcenniejszą dla mnie. Obaj wiemy, co to jest wielka strata. Powinieneś przyjąć siostrę do rodziny.
Hej! Źle cię oceniłem. To jest twoje. Weź ją.
Dzięki.
Lola, przepraszam, że ci nie uwierzyłem.
Dziękuję, że wróciłeś mi rodzinę, Max. Nigdy cię nie zapomnę. A ty nie zapomnij o mnie.
<laughs> Nie musisz się obawiać.
Wszystko w porządku?
Co?
W porządku?
Tak, wszystko gra. Wyprostowałem sprawę z braćmi Loli.
Świetnie.
To dwugłowy kogut!
Tak, Alex nas potrzebuje!
Czekajcie, to przyjaciele!
Znasz tych dwóch?
Nigdy ich nie widziałem.
Jimbo, powiedz im, że nam przykro i że więcej tego nie zrobimy!
Dobrze! Lastima tu hermana!
Przykro nam, że waszą siostrę czuć bykiem.
<laughs> Sporo straciłaś.
Walczyliśmy z bandą tysiąca cyganów.
Nie, a ja myślałem, że zwiewaliśmy przed tysiącem cyganów.
Chodź pogadać.
Dobrze.
Chodź, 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 chodź.
Ja?
Niezły numer. Co to było?
Wzięłam przyszłość w swoje ręce.
Hm? Nie jestem za mądra. Tylko pięć.
Ciekawe, skąd ja to znam.
Nie mogę w to uwierzyć, jesteś medium.
Nie.
Powiedz, czy dostanę się do Harvardu?
O, odsuń się, byłam pierwsza.
Wszystko skończone. Straciłam dar.
Błagam, tylko raz.
Nic z tego, skończone. Oko medium zamknięte na zawsze.
O, proszę, muszę wiedzieć, czy dostanę się na studia, bo jeśli tak, to nie muszę się uczyć. Proszę.
Nie mogę. Ja nic nie potrafię już zobaczyć.
O, świetnie. Mam niezły weekend.
O. Kas, czekaj!
Co? O.
O, mówiłaś, że oko medium zamknięte?
Może i tak, a może i nie.